Dzisiaj, żeby wykonać wyzwanie i wykonać doświadczenie z użyciem czerwonej świeczki. Ja pokażę Wam, co będziemy robić po kolei. Na początku zapalam świeczkę, żeby był płomień. Następnie poproszę Kubę, żeby wlał powolutku wodę po brzegi, żeby był pełen talerz. A Janka poproszę, żeby założył do góry nogami na świeczkę ten nasz flakon.
Przykrywamy flakon, tak, świeczkę.
Przykrywamy i patrzymy, co się dzieje ze świeczką i z wodą.
Świeczka się pali, tak. Widzimy, jest płomień, tak. I co się dzieje z wodą?
Co zaobserwowaliście? Co się robi z, z flakonem?
Paruje.
Paruje, tak. A z płomieniem?
Tak.
Co się dzieje z płomieniem?
Gaśnie.
Gaśnie, tak? I w tym momencie patrzcie, co się dzieje dokładnie na samym dnie z wodą.
O, przygasł.
Do góry leci.
Podnosi się do góry, czyli w sytuacji, kiedy świeczka zgasła,
Podnosi się poziom wody do góry, tak widać. Poziom wody w dzbanku się podniósł wyraźnie, a obniżył się gdzie? Na talerzu, tak? Ubyło wody na talerzu, a widzimy wyraźnie, że jest woda zassana, tak?
czyli została woda zassana do góry.
A.
Dziękuję.